Cześć, siemano, ja jestem Bolanek i witajcie w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę parę ciekawostek, e, trików, mitów, legend na mapie Inferno. Zapraszam do oglądania.
W propozycji numer jeden pokażę Wam, jak pozbyć się snajpera na dole na cmentarzu, który znajduje się w dość standardowej e, pozycji, w sposób troszeczkę bardziej hardkorowy, ale myślę, że do opracowania, więc e, wchodzimy tu takie, przez takie okno, to jest taki skan, widzicie go centralnie tutaj i po prostu będzie trzeba go trafić. Tam czasami można popróbować i to naprawdę się, e, się uda, więc myślę, że naprawdę warto popróbować. No jest to proste. Tutaj macie okno, proszę bardzo. No i się udało, więc myślę, że naprawdę polecam ten sposób i tego skana. Propozycja numer dwa, czyli skrzynka na bombsite A, czyli bez problemu będziecie mogli przykryć dywanem. Jest to flash, który naprawdę utrudni widoczność niejednemu z przeciwników, a rzucamy go od słupeczka w kominek. Kolejny sposób na zabicie snajpera, tym razem na bananie. Pamiętajcie, że ten sposób działa dokładnie w dwie strony, może was zaskoczyć antyterrorysta, jak i terrorysta. Tutaj się idealnie ustawił. Celowanie. Teraz pokażę wam skok, jak dokładnie wejść na ten daszek, na te takie balkoniki, więc wchodzicie na osobę, musicie mieć znajomego, który po prostu was zboostuje i jesteście na jeden balkon, drugi balkon i na daszkach jesteście. I no polecam ten sposób, bo szybko e, ktoś wychodzi i wygrywacie rundę, więc no fajnie, fajnie. Na pozycji następnej coś w ogóle z innego świata. Czy widzieliście, że możecie zabić pływające ryby w fontannie? Bo zobaczcie, nie chcą w ogóle... O, ta już chyba dedła. Ta. Czyli jednak da radę. Ciekawostka numer sześć jest to smoke rzucony z banana na szpulę. Ustawiamy się e, przed drewnem, e, a następnie celujemy w dwa elementy płota. Tutaj i on leci dokładnie, powinien się odbić w tym miejscu. Jeśli jesteśmy jeszcze trochę na bananie, wbijacie jeszcze raz na to same miejsce, dokładnie tylko tyle, żeby tutaj się zawiesić i trafiacie. To jest smoke na C T, no mniej więcej tutaj na to linkę, prawda? Rzucacie, ten smoke centralnie powinien zablokować całe miejsce.
Teraz wam pokażę flesza e, rzuconego na bananie. Już tam się przygotowałem bota, który mnie cały czas obija. Ustawiacie się tutaj do tej e, takiej, nie wiem, no, paletki. E, celujecie dokładnie w to miejsce przedstawione na ekranie. Spację i bot został oślepiony. Jako dziewiątą ciekawostkę pokażę wam, jak zrespić te wszystkie boty, które tu są i jeszcze po C T w jednym miejscu, więc klikacie sobie zbindowane pięć i patrzcie, widzi, widzicie, cały team jest wasz i drużyny przeciwnej. I teraz wystarczy, że zbindujecie sobie pod piątką na przykład bota, tylko wpiszecie god, żeby was nie rozwalił, e, cyk i zobaczcie, co zrobi. Nie strzeli do nich, tylko ucieknie. Tak samo jak ten drugi. Też nie będzie strzelał w nich, a, a zobacz, by mógł strzelić, a zobacz, co zrobi. Nie wie, o co chodzi. A kolejnego jakby postawił. Te, też nie wie, o co chodzi, widzicie? Masakra, co? Mogę tak postawić jeszcze, czekajcie, jeden, dwa. No i to wszystko. No więc serio fa fajne. I oni tam się nawet nie zabijają, więc polecam. Możecie sobie przetestować na botach. Ostatnim trikiem, jaki jest bardzo ciekawy smoke, którego rzucamy z rogu sajtu, a celujemy w lampę. Następnie oczywiście z jump throwem oddajemy rzut granatu, który ląduje idealnie i odcina nam naprawdę całego longa, więc możecie sobie zauważyć. Od, bo od ściany do ściany. Nie ma żadnej szczeliny, że ktoś się skampi i was przyceluje.
Lubisz grać w gry? W każdej grze znajdziesz zadania, za które zdobywasz punkty. Zbierz punkty i w dowolnej chwili wymień je na doładowania do gier. PaySafeCard, PayPal, skiny do C S G O, klucze do gier i wiele innych. Zarejestruj się już dziś i pobierz sto punktów na start. Kod promocyjny to gry na plus. Gry na plus kropka p l.